Były kapitan reprezentacji Polski nie gryzł się w język po meczu z Holandią. Jacek Bąk nie tylko pochwalił drużynę Jana Urbana, ale też wbił szpilkę Michałowi Probierzowi. Polska kadra zremisowała jeden do jednego na wyjeździe z Holandią, a bohaterem został Matty Cash. Biało-czerwoni długimi fragmentami cierpieli, gonili piłkę, ale w końcówce spotkania dopięli swego i wrócili z cennym punktem. Były reprezentant Polski Jacek Bąk nie krył, że widzi wyraźną poprawę względem wcześniejszych meczów. Gdyby przed meczem ktoś powiedział, że będzie remis, wzięlibyśmy to w ciemno, stwierdził. Jednocześnie były kapitan skrytykował pomysł Michała Probierza na grę trzema stoperami, mówiąc wprost, że to była masakra. Według niego, Probierzowi musi być teraz głupio, bo Urban w debiucie pokazał, że kadrę można ustawić inaczej i skuteczniej. Bąk docenił także Przemysława Wiśniewskiego, debiutanta wskazanego przez Urbana, nazywając go kawałem byka i postrachem ofensywy rywali. Były kapitan podkreślił jednak jedno, remis z Holandią nic nie znaczy, jeśli nie wygramy z Finlandią. To będzie mecz o życie, a w Chorzowie, jak mówi Bąk, musi być ogień.